Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile naprawdę wyniesie Twoja emerytura po 30 latach ciężkiej pracy? W dzisiejszym materiale przedstawimy szczegółowe obliczenia, które mogą Cię zaskoczyć, a nawet zszokować. Poznaj prawdę o systemie emerytalnym ZUS i dowiedz się, czy możesz liczyć na godne życie na emeryturze. Cześć! Dziś zajmiemy się tematem, który dotyczy każdego z nas, choć często wolimy o nim nie myśleć. Zanim przejdziemy do sedna, kliknij przycisk subskrypcji i dzwonek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami o finansach osobistych. System emerytalny w Polsce budzi wiele kontrowersji i wątpliwości. Większość z nas odprowadza składki do ZUS, licząc na godną emeryturę po latach ciężkiej pracy. Ale czy rzeczywiście możemy spać spokojnie? Dziś przedstawię Wam konkretne wyliczenia, które pokażą, na jaką emeryturę możecie liczyć po 30 latach pracy. Zacznijmy od podstaw. W obecnym systemie emerytalnym wysokość naszej emerytury zależy od dwóch głównych czynników: sumy wpłaconych składek wraz z ich waloryzacją oraz przewidywanej długości życia w momencie przejścia na emeryturę. To właśnie te elementy tworzą wzór, według którego ZUS oblicza nasze świadczenia emerytalne. Weźmy przykład przeciętnego Polaka, który rozpoczął pracę w wieku 25 lat i planuje pracować przez 30 lat, czyli do 55 roku życia. Załóżmy, że przez cały okres zatrudnienia otrzymywał średnie krajowe wynagrodzenie. W 2023 roku średnia krajowa wynosi około 7000 zł brutto. Składka emerytalna stanowi 19,52% podstawy wymiaru, z czego 12,22% trafia na indywidualne konto w ZUS. Przeprowadźmy szczegółowe obliczenia. Miesięczna składka emerytalna przy wynagrodzeniu 7000 zł brutto wynosi około 855 zł. W skali roku daje to kwotę 10 260 zł. Po 30 latach samych składek uzbiera się suma około 307 800 zł. Jednak to nie wszystko. Musimy uwzględnić waloryzację składek, która średnio w ostatnich latach wynosiła około 6% rocznie. Po uwzględnieniu waloryzacji, kapitał zgromadzony na koncie emerytalnym może wynieść około 580 000 zł. Brzmi nieźle? Niestety, to dopiero początek kalkulacji. ZUS dzieli zgromadzony kapitał przez tak zwane średnie dalsze trwanie życia wyrażone w miesiącach. Według aktualnych tablic GUS, dla osoby w wieku 65 lat wynosi ono około 220 miesięcy. Wykonując proste działanie matematyczne, 580 000 zł, 220 miesięcy, otrzymujemy kwotę około 2 636 zł brutto miesięcznie. Po odjęciu składki zdrowotnej i podatku, na rękę zostaje około 2 200 zł. To mniej niż 1/3 ostatniej pensji. A pamiętajmy, że w naszych obliczeniach założyliśmy stałe zarobki na poziomie średniej krajowej przez 30 lat.
Sytuacja wygląda jeszcze gorzej, gdy weźmiemy pod uwagę inflację. Przy średniej inflacji na poziomie 3% rocznie, siła nabywcza 2200 zł za 30 lat będzie znacznie niższa niż dzisiaj. W praktyce może to oznaczać, że za taką kwotę będziemy w stanie zaspokoić jedynie podstawowe potrzeby. Co więcej, system emerytalny stoi przed ogromnymi wyzwaniami demograficznymi. Społeczeństwo się starzeje, rodzi się coraz mniej dzieci, a to oznacza, że w przyszłości na jednego emeryta będzie przypadać coraz mniej osób pracujących. To może prowadzić do jeszcze niższych świadczeń lub konieczności podniesienia wieku emerytalnego. Warto też wspomnieć o tak zwanej wskaźniku zastąpienia, czyli stosunku emerytury do ostatniej pensji. W Polsce obecnie wynosi on około 50%, ale prognozy pokazują, że za od 20 do 30 lat może spaść nawet do 30%. To oznacza, że osoby przechodzące na emeryturę będą musiały się liczyć z drastycznym spadkiem dochodów. Te liczby mogą przerażać, ale nie oznacza to, że jesteśmy całkowicie bezradni. Istnieje kilka sposobów na zabezpieczenie swojej przyszłości finansowej. Pierwszym z nich jest wydłużenie okresu aktywności zawodowej. Każdy dodatkowy rok pracy znacząco wpływa na wysokość przyszłej emerytury. Drugim rozwiązaniem jest dodatkowe oszczędzanie i inwestowanie. Programy takie jak IKE, indywidualne konto emerytalne, czy IKZE, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, oferują korzyści podatkowe i mogą stanowić istotne uzupełnienie emerytury z ZUS. Warto również rozważyć inwestycje w nieruchomości czy na giełdzie, oczywiście po dokładnym przeanalizowaniu ryzyka. Trzecią opcją jest budowanie dodatkowych źródeł dochodu pasywnego. Może to być wynajem nieruchomości, dochód z praw autorskich czy własna działalność gospodarcza, która z czasem będzie mogła działać bez naszego codziennego zaangażowania. Pamiętajmy też, że system emerytalny to nie tylko liczby i procenty, to również kwestia naszych życiowych wyborów i planowania przyszłości. Im wcześniej zaczniemy myśleć o zabezpieczeniu finansowym na emeryturze, tym większe mamy szanse na godne życie w jesieni życia. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że obecny system emerytalny jest oparty na zasadzie solidarności międzypokoleniowej. Oznacza to, że nasze składki nie są odkładane na specjalnym koncie, ale służą do wypłaty świadczeń obecnym emerytom. To kolejny powód, dla którego nie powinniśmy polegać wyłącznie na państwowym systemie emerytalnym. Eksperci finansowi zgodnie twierdzą, że najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest dywersyfikacja źródeł przyszłych dochodów emerytalnych. Oznacza to łączenie emerytury z ZUS z prywatnymi oszczędnościami, inwestycjami oraz ewentualnymi dodatkowymi źródłami dochodu. Warto też pamiętać, że wysokość emerytury zależy nie tylko od długości stażu pracy i wysokości składek, ale również od momentu przejścia na emeryturę. Im później zdecydujemy się na ten krok, tym wyższe będzie nasze świadczenie. Jest to związane zarówno z dłuższym okresem odprowadzania składek, jak i krótszym przewidywanym okresem pobierania świadczenia.
Podsumowując, emerytura z ZUS po 30 latach pracy może okazać się rozczarowująco niska. Przy średniej krajowej pensji możemy liczyć na około 2200 zł na rękę, co stanowi zaledwie ułamek naszych aktywnych dochodów. To jasny sygnał, że nie możemy polegać wyłącznie na państwowym systemie emerytalnym. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i zostawić komentarza. Dajcie znać, czy sami już zaczynacie myśleć o dodatkowym zabezpieczeniu emerytalnym. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, będziemy poruszać więcej tematów związanych z finansami osobistymi i zabezpieczeniem przyszłości. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco z podobnymi analizami i praktycznymi poradami finansowymi, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Zostaw też łapkę w górę. Jeśli materiał był dla Ciebie wartościowy, Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne merytoryczne treści.